Jesteśmy po, już po pierwszej rundzie kwalifikacyjnej. Salsa Solo. Jest super, power jest, czuć. Wszystko mnie boli.
Jak z konkurencją?
Z konkurencją była bardzo trudna, ale w następnej rundzie im pokażę.
Konkurencja masakra, bardzo fajne nuty, rytm super.
Szczerze powiedziawszy, blackout, totalny blackout. Ale ten, trzecia runda była chyba najlepsza. Pierwszych dwóch się trochę pogubiłem, nie mogłem się odnaleźć. No ale zobaczymy, zobaczymy. Druga była jak cię mogę. Z trzeciej jestem najbardziej zadowolony. Trzymajcie kciuki, może będzie dalej.
Krótko wiem, że troszkę nam się nie udało, nóżka się podwinęła, ale Tomek jest, dostał się. Brakło mi jednego skreślenia, drugi pod kreską niestety.
No niestety mi akurat tutaj nie poszło, siódmy pod kreską.
Wkurzyłeś tego sędziego jednak.
Chyba tak. <laughs> Chyba zbyt pewny siebie byłem.
No nie wiem, jest nas z Polski dwóch, ja i, i Marian. E, także współpracujemy od dawien dawna. Musimy bronić honoru naszej ojczyzny i mam nadzieję, że Włochom zrobimy same blizny.
A ile osób jeszcze przeszło razem z wami?
E, w sumie jest dwanaście, do finału wchodzi sześć. Także trzeba szóstkę sprzątnąć i będzie ekstra. Myślę, że dużo lepiej niż ostatnio. Więcej pewności siebie. Nie wiem, wszystko należy teraz do oceny sędziów, to, to od nich zależy, jak to wyjdzie. Ja dałem z siebie wszystko, pokazałem parę trików, których wcześniej nie było, ale myślę, że tańczyłem swoje, bez udziwnień, po prostu salsa shine.
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, bo dla mnie z angielskiego redance to znaczy, że to jest dogrywka jakaś. Że nie wiadomo, czy jest finał i że muszą sprawdzić i doocenić na przykład, bo brakuje, albo, albo jest remis w punktach i nie wiedzą, czy tego, czy tego puścić i wtedy się robi redance, ale nie wiem, czy to o to chodzi, czy nie.
Wyszło tak, że jest, są jakieś remisy w ocenach sędziowskich i ponoć nie może być tylu finalistów, muszą kogoś odrzucić, czyli muszę trochę ponawalać jeszcze, żeby być w finale. No, taka kolej losu.
Nie wiem, nie pamiętam co tańczę, mam nadzieję, że przejdę do finału. Zawodnik jest bardzo mocny, ale oszukuje, bo nie tańczy shine'ów, tylko robi skoki jazzowe, piruety. Chociaż jest w tym świetny, to to nie jest salsa i jeśli z nim przegram, to tylko źle świadczy o federacji. Ale przyjmę werdykt z honorem, ponieważ daje się ocenić, więc nie będę dyskutował, tylko schylę głowę i wrócę do domu. W każdym bądź razie mam nadzieję, że wejdę do finału i będę mógł zatańczyć e, chociaż pół swojej choreografii, bo jak znam życie, pewnie końcówki zapomnę i będę udawał. Dzięki.
To co teraz, na co teraz czekamy?
Czekamy na wyniki e, Redance. E, albo wejdę ja, albo wejdzie Włoch, zobaczymy. E, nie mam siły generalnie, moje mięśnie ulegają <laughs> chyba wewnętrznemu rozpadowi. Muszę dostać jakąś dużą dawkę cukru, jeśli mam tańczyć finał, bo może być naprawdę ciężko.
On był świetny, co ja mogę poradzić? Tomek tańczył salsa Shine, czyli konkurencję, do której został zgłoszony. A Włoch skakał, prężył się jak kociak, ale mam nadzieję, że, że pomimo tego, że się prężył, to nie wejdzie do finału, bo to nie było shine, no, proste. Tomek tańczy salsę, tamten nie.
Zobacz te wyniki.
Gońcie go! Gońcie go! No to chodź tu! Ej!
Jestem, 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 jestem. Udało się. Super.
No jakie to uczucie, jesteś w finale, no!
Nie wiem, na razie staram się nie cieszyć, ponieważ najważniejsza runda jest przede mną. Eee, a mam ułożoną choreografię, którą chciałbym zatańczyć, aczkolwiek przygotowuję ją od dwóch dni, więc jest mało czasu. Nie wiem, czy wszystkie kroki pamiętam. No dam z siebie wszystko, tak jak zawsze. Postaram się was nie zawieść. Jak na razie skopałem dwadzieścia trzy włoskie dupeczki, jedną turecką i kilka moich wspaniałych kolegów z Polski. Pozdrawiam Mariana, który jest siódmy. Bardzo mi przykro, Marian, że nie jesteś ze mną. Będzie mi ciebie brakowało. Stary, trzymaj kciuki. Jestem z tobą, pamiętaj zawsze. Powiem ci, że no spieprzyłem choreografię, no. Ja chyba nie jestem stworzony do choreografii, tylko do napierdzielania. Tak po prostu. Wychodzę, tańczę bez układu i niech muzyka mnie prowadzi, a nie, jednak nie jestem w stanie zapamiętać w tak krótkim czasie choreografii. Choreografia jest, myślę, że fajna, że któryś z naszych młodych predatorów zatańczy ją lepiej ode mnie e, i będzie kontynuował moje dzieło, które zacząłem. Została trzecia runda. Trzymajcie kciuki. E, od tego bardzo wiele zależy. Mam nadzieję, że będę na pudle.
Dawaj, dawaj do końca!
Chodzi o to, że nie należy mnie naśladować w sposobie przygotowywania się do zawodów. Nie, to jest zły przykład i ja wam go pokazałem. Tak nie należy, bo potem, kiedy można zawalczyć o wszystko, może się coś zepsuć. Tak? Nie róbcie tego, przygotowujcie się codziennie, choćbyście mieli mieć zawody za rok. A wtedy wyjdziecie i będziecie jeszcze strzepywać sobie pył z butów od tak. W trakcie tańca oczywiście. Także czekamy na wyniki. Trzymajcie kciuki.
Prosíme i o místo páté. V tuto chvíli polský tanečník Tomasz Nawrocki.
Fifth place goes to Poland, Tomasz Nawrocki.
Dámy a pánové, a je zde
No na pewno pełna duma, to przede wszystkim. Jest taka nutka niespełnienia w związku z tym piątym miejscem, ale z drugiej strony na trzydziestu dwóch startujących piąte po dogrywce z byłym mistrzem świata, któremu tyłek skopałem. Myślę, że to piąte miejsce przy tych moich pomyłeczkach yy, i braku pewności siebie yy, w finale jest miejscem zasłużonym. Poddałem się tej ocenie, przyjmuję ją. Cieszę się, że mogłem tu zatańczyć i mam nadzieję, że bo jestem dobrym przykładem naśladowania. Mam nadzieję, że moi tancerze będą wygrywać i będą lepsi ode mnie. Tego im życzę.
Czy to jest zmęczenie czy szczęście?
Szczęście.
Szczęście zdecydowanie.
On był kiedyś mistrzem w tym.
A co to jest?
Eee, Black albo
Jak będę świętował, wykąpię się i pójdę spać. Takie święto. Jutro wstanę może sobie troszeczkę później, może to będzie moje święto. To wszystko, dzięki.
Cieszę się, że wszedł do finału, bo to był naprawdę bardzo duży wyczyn. E, I cieszę się, że skopał tyłek jednemu Włochowi w finale. I był to ten Włoch, który śmiał się, że co ten facet w ogóle robi w finale i jakim w ogóle, jaką czelność on ma, że on wchodzi w ten e, włoski światek salsy solo i jakim, jakim w ogóle sposobem się tam dostał. Także widziałam, że tam gdzieś się podśmiewali, zanim Tomek zaczął tańczyć. I dopiero później na sam koniec, jak Tomek wyszedł i pokazał, co potrafi, dopiero wtedy pokazali mu, że jest respekt, że jest super. Także i to jego właśnie pokonał, także cieszę się, że chociaż dostał nauczkę. <laughs>